Wciąż nie potrafi pogodzić się z porażką Rafała Trzaskowskiego w wyborach prezydenckich. Niektórzy próbują nawet podważyć demokratyczny wybór Polaków. Minister Sprawiedliwości Adam Bodnar oraz Roman Giertych nie cofają się przed rzucaniem oskarżeń, które nie znajdują żadnego potwierdzenia w faktach i obowiązującym prawie. Czy mamy do czynienia z próbą destabilizacji państwa prawa? O antydemokratycznych działaniach ludzi władzy Szymon Szereda.
Po porażce Rafała Trzaskowskiego, popieranego w drugiej turze przez wszystkie frakcje koalicji 13 grudnia, jej prominentni przedstawiciele stracili kontakt z rzeczywistością.
Izba Kontroli Nadzwyczajnej podważa, przepraszam, stwierdza ważność wyborów, a wszyscy uczestnicy życia publicznego mówią, no zaraz, ale ta izba w ogóle nie powinna orzekać, bo nie jest sądem w rozumieniu konstytucji.
Jednak Adam Bodnar, doświadczony prawnik, powinien wiedzieć, że polskie prawo zakazuje kwestionowania statusu sądów i sędziów.
W ramach działalności sądów lub organów sądów niedopuszczalne jest kwestionowanie umocowania sądów i trybunałów konstytucyjnych, organów państwowych oraz organów kontroli i ochrony prawa. Niedopuszczalne jest ustalanie lub ocena przez sąd powszechny lub inny organ władzy zgodności z prawem powołania sędziego lub wynikającego z tego powołania uprawnienia do wykonywania zadań z zakresu wymiaru sprawiedliwości.
W związku z przepisami ustawy o ustroju sądów powszechnych słowa ministra sprawiedliwości na antenie nielegalnie przejętej TVP trudno traktować poważnie. Jednak są i tacy, którzy zapędzają się jeszcze dalej.
Na tę chwilę mamy zidentyfikowanych kilkadziesiąt komisji, które wskazują jednoznacznie na to, że doszło do zamiany liczby głosów pana Trzaskowskiego i pana Nawrockiego. Szczęśliwym trafem, jakże korzystnym dla pana Nawrockiego, jest to, że we wszystkich tych przypadkach pomyłka nastąpiła na szkodę pana Trzaskowskiego, a na niekorzyść pana, a na korzyść pana Nawrockiego.
Słowa polityków obozu Donalda Tuska nie tylko są nieracjonalne, ale też sugerują, że liberalno-lewicowy establishment może próbować podważyć wynik wyborów, co zauważył prezydent Andrzej Duda.
Uwaga, jest wrażenie, że postkomuniści do spółki z liberalno-lewicowymi chcą przekręcić ostatnie rozstrzygnięte już wybory prezydenckie w Polsce i odebrać nam wolność wyboru. Nie dajmy się my, wyborcy, nie dajmy sobie odebrać tych resztek demokracji i wolności, które po 13 grudnia 2023 roku wciąż jeszcze zostały. Pilnujmy Polski.
Giertych próbował nawet przekonać o istnieniu tajemniczej aplikacji, która miała służyć w jego opinii do wyborczego fałszerstwa.
Na razie dla mnie jest jedno pewne. Jest pewne. Pewne jest to, że PiS starał się sfałszować wybory. Pewne jest to, że doszło do przestępstwa poprzez rozprowadzanie i używanie aplikacji nielegalnej pana Mateckiego.
Niepewna jest skala tego zjawiska i jak bardzo to wpłynęło na ostateczny wynik.
W opinii opozycji pewne jest jedno: nierozważne wypowiedzi polityków Platformy Obywatelskiej mają charakter destabilizacyjny.
Smutne to, że minister sprawiedliwości, a kiedyś rzecznik praw obywatelskich, podejmuje takie działania destabilizacyjne. Przypomnę tylko, że w kampanii wyborczej Platforma próbowała nas podejrzewać o to, że jeżeli przegramy wybory, to będziemy podejmowali decyzje kwestionujące ten wynik wyborów. No, wybory wygraliśmy i Platforma zajmuje się tym, co nam próbowała zarzucać.
Także co bardziej zdroworozsądkowi politycy koalicji rządzącej starają się studzić zapędy wichrzycieli.
Nie zakładajmy, że wybory były nieważne. Sumujmy te wszystkie protesty, ludzie ich wysyłają. Na razie na tym etapie nie ma podstaw do tego, żeby sądzić, że wybory były nieważne. A generalnie porażka nie była przyjemna, ale musimy wyciągać wnioski, iść do przodu.
Zgodnie z prawem Sąd Najwyższy ma 30 dni od ogłoszenia wyników na rozstrzygnięcie ważności wyborów. Pozostaje mieć nadzieję, że presja społeczna powstrzyma antydemokratyczne zapędy polityków koalicji, której znakiem rozpoznawczym od ponad półtora roku stały się chaos i zemsta.